Co sześćdziesiąt minut ktoś w Polsce dowiaduje się o tym, że choruje na białaczkę, nowotwór krwi. Pomóc może każdy z nas, stając się dawcą szpiku kostnego. To proste. Czy rzeczywiście? O tym porozmawiamy za chwilę. Są z nami Monika i Sylwia, współorganizatorki akcji Helpers Generation. Cześć dziewczyny.
Cześć.
Cześć.
No właśnie, czy rzeczywiście studenci mogą pomóc i jak?
Oczywiście, że mogą. Począwszy od tego, że mogą się zarejestrować jako potencjalni dawcy szpiku, co może skutkować tym, że kiedyś zostaną dawcami rzeczywistymi i bezpośrednio uratują komuś życie. Mogą dołączyć do nas jako wolontariusze, mogą w przyszłości organizować kolejne akcje, mogą do, również dołączyć do różnych innych wolontariatów, na przykład, nie wiem, hospicjum, yy, wampiriada, pijawka. Naprawdę mamy w tej chwili jakieś dwa miliony różnych sposobów na to, żeby studenci pomagali.
No właśnie, a jak wygląda zapis do bazy?
Sposób jest bardzo prosty. Mamy dwie magiczne pałeczki, dzięki którym potencjalny dawca sam pobiera sobie wymaz z wewnętrznej części policzka. Dzięki temu lekarze mogą określić jego geny H L A oraz dzięki temu może nastąpić sparowanie potencjalnego dawcy z biorcą. Jest to wszystko bezbolesne.
O tym, jak wygląda pobór szpiku i kto może go oddać, zapytaliśmy hematologa.
Kilka dni przed oddaniem, dosłownie cztery, podaje się zastrzyki podskórne w celu wyrzucenia, mówiąc kolokwialnie, komórek ze szpiku do krwi. Po czterech dniach są one za pomocą separatora komórkowego, czyli dwóch wkłuć do żył, pobierane i w ten sposób podawane pacjentowi również dożylnie. Pula pacjentów jest ogromna, którym można uratować życie, jest to nie do przecenienia. W związku z tym każda tego typu akcja, która ma na celu zachęcenie wszystkich zdrowych ludzi, żeby zostali dawcami szpiku, jest niezwykle istotna. Dawcą szpiku może być każda pełnoletnia osoba, czyli taka, która ukończyła osiemnasty rok życia, ale nie przekroczyła pięćdziesiątego piątego roku życia. Czyli oddawanie szpiku lub oddawanie komórek macierzystych ratuje życie. I nie ma w tym żadnej przesady, dosłownie ratuje życie.
Wygląda na to, że rzeczywiście możemy pomóc. W akcję włączają się nie tylko studenci, ale również i nasi prowadzący.
Tak, jest z nami dziekan Wydziału Podstawowych Problemów Techniki, profesor Arkadiusz Wójs, jest z nami prorektor do spraw studenckich, doktor Jacek Lamperski, jest z nami doktor Adam Sieracki.
Jest z nami również doktor inżynier Damian Siedlecki, kilku innych doktorantów, doktorów oraz prowadzących z naszej uczelni. Oprócz tego na zajęciach, jak rozmawiamy z prowadzącymi o tym, że odbędzie się akcja, zadają dużo pytań, bardzo chętnie chcą wziąć w niej udział.
Ile osób już wzięło udział w akcji?
We wszystkich akcjach studenckich zarejestrowaliśmy ponad osiemdziesiąt dwa tysiące studentów i pracowników ze wszystkich uczelni w całej Polsce. Na Politechnice mamy tysiąc pięćset potencjalnych dawców, z czego dwie osoby zostały dawcami rzeczywistymi.
A czy wy już jesteście w bazie?
Oczywiście.
Ja niestety nie mogę.
No właśnie, kto nie może być w bazie?
Osoby, które przewlekle chorują, przyjmują jakieś specyficzne leki, ale to oczywiście wszystko można sprawdzić. Podczas rejestracji będziemy mieli specjalną listę wykluczeń, która już potwierdzi, że ktoś nie może zostać zarejestrowany, bądź może. Oprócz tego będziemy pod stałym kontaktem z lekarzami z fundacji, którzy wtedy już na pewno potwierdzą, jak wygląda sytuacja.
Dziękuję Wam bardzo za spotkanie, a wszelkie informacje na temat akcji znajdziecie na stronie internetowej. Do zobaczenia.
Oddawanie szpiku jest to sprawa, która rzeczywiście ratuje życie. To nie jest ani fasada, ani nie, nie ma w tym żadnej przesady. Rzeczywiście i nie jest też to patos. Szpiku i komórek macierzystych nie da się niczym zastąpić.